Oj, oj, oj. Chyba go zabiło. Yo, sprawdź to! Pał! Jadę różowym wozem czarnuch za kierownicą. 34 odcinek tutaj tworzę. Popijam teraz czarną arabiką. Dolary na kołach i bujamy się tutaj jak wąż boa, gdy zjadł mojego buta. Sikoły z tyłu wydają gotowe okrzyki. Wszyscy na tą wieść, banan na ryju jak z reklamy. Chiquity, ogarnij ten freestyle, rapuję w Happy Wheelsach. Biały człowiek, czarny penis. Co to było? What the fuck? Obcy, obcy. To tyle? Kutaso język spadł w dół, okej. To jest jakieś dziwne rzeczy tutaj są. Kurwa, Macio ma sutki na rękach, czajcie, jakbym się tak sutkami dotykał non stop. Biały człowiek, czarny penis. Może się uda? Uda się. Uda się, uda się, uda się, uda się! Dobrze, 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 dobrze. To chyba już nie było dobre. Biały człowiek, czarny penis. To było takie epickie. Piłkarze powiedzieli, że lobłem bossa. <laughs> Został mi jeden miecz i chuj. Biały człowiek, czarny penis. O! Jam jest Obi-Wan Kenobi! Złap powietrze! <laughs> Jestem gejem. A, przepraszam. Aż się posmarkałem. Łap kursora! Dobrze, idę dalej. What the fuck is this? Jestem idiotą. Zaufajcie mi, ja jestem certyfikowanym idiotą. Tam, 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 tam. Nie, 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 nie. Ło, ło, udało się. Łapa i powoli. I tym razem powolutku. Żeby wszystko ładnie przejść. Powoli, powoli. O, przyszedłem. What the fuck? No, ale tym razem mi się uda kupą. O, o, o! Ła, boom! Fuck. Jest, udało się! <laughs> A w końcu. O, sweet baby, Jesus saved you. O, jednak Jezus istnieje. Pomógł mi w Happy Wheelsach, więc fajnie jest. O, ha! Wow! Zrobili nawet coś fajnego z tym. O nie, jak ja teraz coś się dostanę? No, muszę jakoś tu wejść. Nie chcę... Nie! O, mogę samemu jeszcze raz wejść. Zapomniałem, że się powtarza. O, idź sobie, no, idź sobie. A zaraz wlecę tam. Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Nie! Dobrze, tym razem powoli i się uda tam lecieć. O! Nie! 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 Uuu! Nie! No nie jak miało być! Nie! Pa!
Biały człowiek, czarny penis. Ha, ha! Droga jaszczurko, czy podwieziesz mnie do celu? Proszę cię. Łahaha, dziękuję ci, moja jaszczurko. Miły zwierzaku z rogami, czy podwieziesz mnie do celu? Spierdalaj. Uważaj na fałszywe elfy, uważaj. Spierdzielaj ode mnie w ogóle. Czy tu mogę przejść dalej? Jest las, jest las, jest las, jest fajnie las. This way, mister. Czy to czasem nie są fejki? Zabiło mnie to dziwne. Dupa. Pewnie się zabije teraz. Kontrol tam jest. Dame Vampa. Hanging me here again. Ah, look, siema. <laughs> Jestem złym człowiekiem. Hey, this is my spot. What? Rzucasz we mnie butelką? O, ty gnojcu. Ja nie mogę cię zabić. Wiecie co? Co on zrobi zaraz? Legs first. Nie obchodzi mnie to, że nogi idą pierwsze. Wow! Wee! Mój róg jest magiczny i długi. Ha, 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 if you know what I mean. Głazem będę uciekał, albo run or die. Ale czemu? Wow, olałem cię levelu, głupi. To nie jest USB, to jest pendrive. USB to nie pendrive. USB może być portem USB, ale to nie jest pendrive. Znaczy, to jest pendrive. Dlaczego tu pisze USB na tym? To jest pendrive! To jest pendrive! To jest pendrive! To jest pendrive! Ła, i od razu trzymam go w dupie. Weź mnie zostaw! Weź mnie zostaw! Ła, zboczeniec! Zboczeniec, zostaw mnie! Zboczeniec! Jakaś małpa mi się przykleiła do dupy. Spadaj mi stąd. O nie! What? Kolejni ludzie tam się zabijają. Chłe, chłe, chłe. Ojeju. What the fuck? To mnie na pewno nie zabije. Dobra, zabije. O no, jaki złodziej! <laughs> Jaki złodziej. Łaj! Pokonałem cię! Ha, ha, ha. Moje nogi są niczym... Nie, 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 nie. <laughs> Ja jestem Diz, a to jest drugi montaż Happy Wheels, który mieliście okazję zobaczyć, jeżeli ci się spodobał, a dopiero dołączyłeś do nas w tym właśnie filmie, to wiesz, gdzie jest guzik subskrybuj, mam nadzieję. Ha! Jeżeli wiesz, to też wiesz, gdzie jest guzik like, więc na razie! Ha!